No dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kolejnym czytaniem z cyklu Wybierz grupę, wybierz obiekt, wybierz kartę. A będzie to czytanie pod tytułem Szybkie tak lub nie plus rada na potrzebę chwili. Także kochani, to będzie czytanie bardzo szybciutkie. Z kart odpowiemy sobie, każda karta będzie odpowiedzią tak lub nie i dodatkowo radą, której potrzebujecie, którą potrzebujecie usłyszeć właśnie w tym momencie. No i jak widzicie, przygotowałam dla Was dziewięć kart. Przedstawię Wam tylko e, obiekty z bliska, byście mogli jeszcze bardziej zdecydować. Oczywiście, jeśli macie jedno pytanie, to jedno. Jeżeli chcecie radę na jedną rzecz, to na jedną, a jeżeli macie ich więcej, to śmiało wybierajcie. Tak jak mówię, macie tutaj dziewięć opcji do wyboru. I teraz opcja numer jeden, karta numer jeden, to nasz Malfoy z Kinderków. Kto zna Harry'ego Pottera i lubi, to macie tutaj Malfoya. <laughs> Numer dwa karta to nasz różowy storczyk. Karta numer trzy, biały słonik. Karta numer cztery, <laughs> nasz niezawodny kociamberek zezowaty. Karta numer pięć to kryształ górski, nasza piękna geodka mieniąca się. Karta numer sześć to bratek. Karta numer siedem to malachit. Karta numer osiem to kasztan. I karta numer dziewięć to złoty Harry. Także mówię, wybierzcie to, co Was przyciąga. Czasóweczkę zrobię w opisie pod filmem, tradycyjnie, tak żeby łatwiej Wam było przeskoczyć do karty, która Was akurat interesuje. Ogólnie, jeżeli jesteście pierwszy raz, to zachęcam do zapoznania się z opisem pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać. Oczywiście łapki w górę, komentarze, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane. I wiem, że już nie możecie się doczekać odpowiedzi, więc odsłaniamy. Wybraliście kartę numer jeden, Malfoja naszego. To oto Wasza odpowiedź. O, kochankowie. Kochani, jeśli chodzi o tak lub nie, jeśli chodzi o relacje, współpracę, em, różnego rodzaju kontrakty i tak dalej, to jest zdecydowane tak. W innym przypadku bym powiedziała, że decyzja należy do Was, bo jednak kochankowie, no jest kartą wyborów, więc tutaj taką decyzję troszeczkę oddeleguję dla Was. <laughs> Jeżeli chodzi o radę, rada to jest... Um, podążaj za głosem serca, tak bym powiedziała. Jeżeli ktoś Cię uszczęśliwia, coś Cię uszczęśliwia i tak jak mówię, jeżeli myślisz tutaj o jakimś związku, kontrakcie, o jakiejś osobie czy coś takiego, możesz obdarzyć ją swoim zaufaniem. Jest to osoba godna zaufania, jest to Twoja bratnia dusza, jest to ktoś, na kim Tobie zależy i komu na Tobie zależy, więc śmiało podążaj tą drogą. Czeka Cię tutaj jakaś miłość, piękne partnerstwo, dobra współpraca. Przepraszam Was za psa z tyłu.
I kochani, naprawdę <clears throat> to jest rada, żeby podążać faktycznie za głosem serca. Mhm. Dobra, karta numer dwa. Różowy storczyk. Zobaczmy. Ojejku, dobra, tak sobie odsłonimy. Ósemka pentakli. Ósemka pentakli jako tak lub nie jest zdecydowanym tak. Jako rada mówi, nie przestawaj się rozwijać, nie przestawaj się edukować. Jeżeli myślisz o jakiejś edukacji, kursie, szkoleniu, studiach, to jest zdecydowanie tak, żeby pójść do przodu. To jest dobry czas, żeby rozwijać siebie, to jest dobry czas, żeby gdzieś tam wzrastać, to jest dobry czas też, żeby coś naprawić, więc jeżeli myślisz o naprawie czegoś, jakiegoś związku, jakiejś relacji, jakiejś sytuacji, postaraj się, bo masz szansę tutaj coś dopieścić, masz szansę coś tutaj uleczyć. Ósemka pentakli, kochani, też mówi o takiej konsekwencji w działaniu, odpowiedzialności, więc jeżeli działacie nad jakimś projektem, kontynuujcie to, co robicie, bo przyniesie to naprawdę dobre owoce dla Was w przyszłości. Ok? Karta numer trzy, biały słonik. No i zobaczmy, jaka tutaj jest odpowiedź dla Was. Mm, As pentakli, pięknie. Czyli jeśli tak lub nie, no to zdecydowane tak. As pentakli zachęca do zrobienia czegoś nowego, zasiania nowych ziaren, więc jeżeli myślicie o jakiejś nowej inwestycji, nowym związku, ciąży, nowych projektach, jak najbardziej jest to zdecydowane tak dla Was. As pentakli zachęca, żebyś też myślał o czymś przyszłościowym w kategorii, że jeżeli zostanie to zasiane, to faktycznie może zapuścić korzenie i przynieść dobre owoce. Dobry czas na nową pracę, nowe biznesowe sprawy, nowe inwestycje, więc kochani, zdecydowane tak dla nowych początków. Mhm. Karta numer cztery. Kociamberek nasz zezowaty. Zobaczmy naszą czwóreczkę. O, gwiazda! Tak lub nie? Zdecydowanie tak. E, jako rada podążaj za swoimi marzeniami, nie przestawaj się rozwijać, sięgaj gwiazd. E, niemożliwe może stać się możliwe. Nigdy nie trać nadziei. Szansa na uleczenie jakiejś sytuacji, ale też szansa na uleczenie swojego zdrowia, jeżeli macie z nim problemy. E, też dobra szansa, kochani, żeby stać się gwiazdą, więc jeżeli marzycie o sławie, marzycie o byciu gwiazdą w swoim życiu, e, jak najbardziej podążajcie za tym marzeniem, bo jest ono dla Was na wyciągnięcie ręki. Mhm. Piękne. Karta numer pięć. Kryształ górski, nasza piękna geodka kryształu górskiego. Zobaczmy. Tak lub nie? Piątka buław. Nie, kochani. Tutaj odpowiedź brzmi nie. Piątka buław jest kartą konfliktów, kartą utrudnień. Tutaj jest informacja um, dwojaka. Z jednej strony nie wdawaj się w niepotrzebne konflikty. Czy jeżeli ktoś cię prowokuje, ktoś próbuje jakoś namieszać w twoim życiu, ktoś w jakiś sposób wpływa na ciebie negatywnie, odetnij się od tego. Ale z drugiej strony, jeżeli jest coś, czego pragniesz, a ktoś ci to utrudnia, nie poddawaj się, walcz o to, bo masz szansę tutaj pokonać konkurencję, pokonać wszelkie trudności i osiągnąć jakiś swój sukces. Mhm. Dobra, karta numer sześć, bratek.
Bratek i zobaczmy, tak lub nie. Dwójka buław. Tutaj decyzja też należy po części do Was, ale tak jakby decyzja jeszcze nie jest jednoznaczna. Coś się musi wydarzyć jeszcze, zanim podejmiesz odpowiednią decyzję i zanim właśnie ta odpowiedź będzie taka konkretna dla Was. Także dwójka buław, tu bym powiedziała jeszcze nie. Jeszcze nie albo jeszcze nie tak. <laughs> Dwójka buław jako rada mówi... Yy, przyjrzyj się dostępnym opcjom. Dwójka buław bardzo często zachęca nas do tego, żeby spróbować czegoś nowego, czegoś innego, ale zanim podejmiesz właśnie jakiekolwiek decyzje, warto jest się przyjrzeć wszystkiemu, zastanowić, przeanalizować i dopiero e, ruszać, że tak powiem, w nieznane. Dwu, przy dwójce buław mogą wystąpić jakieś blokady, jakieś trudności, e, więc e, warto się rozejrzeć za odpowiednim rozwiązaniem danej sytuacji, rozwiązaniem ewentualnego problemu, zanim, zamiast, kochani, też tak wiecie, przebijać się przez mur, tak? Także szukajcie tutaj alternatywnych rozwiązań, szukajcie czegoś innowacyjnego, szukajcie czegoś innego też, niż do tej pory e, szukaliście. Mhm. Dobra, karta numer siedem. Malachit. Zobaczmy, tak lub nie. Dwójka pentakli. Tutaj też, kochani, e, odpowiedź nie jest jednoznaczna. E, tak jakby karta chciała mówić, pozostań mimo wszystko elastyczny na różne opcje, bo może się jeszcze coś pojawić w twoim życiu, co cię zaskoczy, ale też pozostań elastyczny względem innych sytuacji i innych ludzi. E, Dwójka pentakli e, też mówi, że decyzja należy do ciebie, szczególnie jeśli chodzi o kwestię inwestycji w swoją przyszłość, ale postaraj się zachować równowagę w tym, co robisz. Pamiętaj, że opcje są niez-, niezmierzone i nieograniczone. Pamiętaj, że zawsze może pojawić się coś lepszego i zawsze możesz zrobić coś lepiej, coś inaczej. Także tutaj też jest karta takiej waszej otwartości, żebyście byli otwarci na różne dostępne opcje, różne możliwości e, i starali się, że tak powiem, też pogodzić wszystko. Jeżeli chodzi, kochani, o um, zachowanie o równowagi, tak? Tutaj też starajcie się pamiętać o równowadze pomiędzy różnymi aspektami w swoim życiu. Nie poświęcajcie się w całości na przykład tylko na pracę, a ignorując resztę, resztę na przykład obowiązków czy spraw. Także tutaj starajcie się zachować równowagę we wszystkim, co robicie. To jest jako, jako rada. Mhm. Okej. Karta numer osiem. Kasztan. Zobaczmy, tak lub nie. Uch, nie, diabeł, zdecydowanie nie, koń, kochani. Jako rada diabeł mówi, unikaj toksyczności w swoim życiu. Postaraj się odciąć to, co ci nie służy. Czy są to związki, czy są to relacje, czy to są jakieś twoje zachowania. Dobry czas, żeby skończyć z jakimiś nałogami, rzucić palenie, alkohol, ograniczyć jakieś takie e, toksyczne sprawy. Diabeł, kochani, też jest kartą ego, pracy z ego. Nie pozwól, żeby twoja mroczna strona przejęła kontrolę nad twoim życiem, żeby mówiła ci, że nie możesz czegoś zrobić, że nie dasz sobie z czymś rady. Dobry czas, żeby popracować z cieniem, kochani, jeśli chodzi o diabła. I tak jak mówię, starajcie się unikać toksyczności, nie tylko, że tak powiem, w takich codziennych sprawach, w kontaktach z innymi, ale to jest dobry też czas, żeby wyeliminować jakieś toksyny ze swojego życia, e, wprowadzić zdrowszą dietę i ogólnie zdrowsze, zdrowszy tryb życia. Mhm.
Dobra, i karta ostatnia, numer dziewięć, czyli nasz złoty Harry. Zobaczmy, tak lub nie? Nie. Trójka mieczy też zdecydowanie nie, kochani. Trójka mieczy mówi o bolącym sercu. Czas zagoić jakieś stare rany. Jeśli chodzi o e, radę, karta trójki mieczy mówi, czas przyjrzeć się temu, co cię boli i pozwolić się uleczyć pewnym ranom. Jeżeli masz do kogoś żal, może warto by było porozmawiać z tą osobą, napisać list, ale też tutaj, kochani, energia wybaczenia jest bardzo mocna. Też nie skupiaj się na tym, co nie sprzyja w twoim życiu, co ci nie służy, co nie wyszło w twoim życiu. Staraj się widzieć pozytywy i staraj się wyciągać jak najlepsze wnioski w trudnych sytuacjach w swoim życiu. To będzie dla ciebie najlepsze. Mhm. Dobra, słoneczka, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Powodzenia, wszystkiego dobrego i widzimy się oczywiście za niedługo. Buziaki. Pa, pa.